Witajcie moi drodzy ponownie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was coś z zakresu charakteryzacji. Jeśli jesteście ciekawe i ciekawi, jak wykonać blizny wklęsłe, to zapraszam Was do oglądania dalej. Gwiazdą dzisiejszego odcinka będzie płyn collodion z firmy Kryolan. Co to w ogóle jest collodion i do czego on służy? Słuchajcie, jest to płyn mm, przezroczysty, o bardzo rzadkiej konsystencji i bardzo intensywnym, powiedziałabym raczej nieprzyjemnym zapachu. Nazywany jest również materiałem bliznowatym i służy do tworzenia tak zwanych blizn wklęsłych, czyli takich jak możecie tutaj dostrzec na mojej twarzy. Jest to płyn, który po nałożeniu na skórę dość szybko zastyga w kontakcie z powietrzem i zaczyna naszą skórę ściągać w tym miejscu, gdzie ten płyn został nałożony, przez co w skórze tworzy się taka dolinka i zaczyna to wyglądać właśnie w ten sposób. Im więcej warstw tego płynu nałożymy, tym bardziej, można powiedzieć, dramatyczny efekt uzyskamy, czyli tym głębsza będzie właśnie ta nasza blizna. Jest to produkt prosty w użyciu, natomiast należy znać takie podstawowe zasady obchodzenia się z produktami do charakteryzacji i nie tylko, żeby sobie po prostu takim płynem nie zrobić krzywdy, a móc czerpać radość z korzystania z takiego produktu. Tego typu produkty występują też w innych firmach, na przykład mamy coś, co się nazywa rigidcollodion i jest to z firmy Mehron. Działa to na tej samej zasadzie, natomiast ten z Kryolanu po prostu wychodzi taniej. No i to powoduje, że już po raz kolejny skusiłam się właśnie na ten konkretny produkt. Mam dla Was kilka takich, można powiedzieć, protipów, które są moimi wnioskami po już wielokrotnym używaniu tego produktu, więc mam nadzieję, że Wam się to wszystko przyda. Po pierwsze, jest to produkt, który w kontakcie z powietrzem szybko zastyga. I to jest jednocześnie jego plus i minus, bo plusem jest to, że warstwy kolejno nakładane szybko zasychają, więc możemy aplikować kolejne, a zazwyczaj nakłada się tych warstw kilka, kilkanaście, więc to jest duży plus. Ale jednocześnie, jeśli nie dokręcicie buteleczki, odkładając collodion do szafy na jakiś czas, możecie się spodziewać, że przy następnym użytkowaniu już buteleczki nie odkręcicie, bo po prostu w środku zostaniecie kamień i pędzelek, który w środku będzie również zabetonowany. Także moja uwaga, dokręcajcie buteleczkę, a będziecie mogli wielokrotnie skorzystać z tego produktu. Uwaga numer dwa.
Oczywiście produkty do charakteryzacji są to produkty przeznaczone do użytkowania na twarzy, na ciele i ogólnie na skórze. Są to produkty również testowane. Natomiast tak jak wiemy, wszystko nas może uczulić, zarówno produkty spożywcze, jak i trawy, więc również produkty do charakteryzacji czy też do makijażu. Polecam Wam e, zrobić sobie próbę uczuleniową przed e, wielkim wyjściem. Jak ją robimy? Nakładamy sobie trochę produktu na przykład e, za ucho albo na jakąś wrażliwą część ciała, jak wewnętrzna część ręki e, i czekamy nawet czterdzieści osiem godzin, sprawdzając, czy nie pojawi się reakcja alergiczna, bo niestety tak jest, ale reakcja może wystąpić po kilku minutach, po kilku godzinach, a nawet po dwóch dniach, czyli po czterdziestu ośmiu godzinach. Także to jest taki najbezpieczniejszy czas na to, żeby sprawdzić, czy coś faktycznie nas nie uczula. Rada numer trzy ode mnie będzie taka, żeby nakładać ten produkt na obszary na twarzy, które zbytnio się nie ruszają. To znaczy, te obszary będą różne dla każdej osoby, bo jedni marszczą czoło, jedni się więcej uśmiechają, drudzy mniej, inni się bardziej marszczą tutaj w y, y, okolicy oczu. Natomiast ponieważ to jest produkt, który zastyga na taką sztywną konsystencję, to y, przez to on jest nieplastyczny. Jeśli jest nieplastyczny, to znaczy, że nie pracuje razem z naszą skórą, tylko po prostu zacznie się odklejać. Więc jeżeli nałożycie na przykład go w tym miejscu, albo no po prostu tam, gdzie się marszczycie, to on szybko zacznie się Wam odklejać, no i cała praca wykonana nad Waszą charakteryzacją po prostu zostanie zmarnowana. No a tego byśmy nie chcieli, dlatego warto sobie po prostu podotykać twarz, popatrzeć, gdzie ona się najmniej albo najbardziej rusza, jeżeli nakładacie na twarz, jeśli nakładacie na jakąś inną część ciała, to też sprawdźcie, czy na przykład, nie wiem, ruszacie dużo ręką w danym miejscu, czy rozciąga się skóra, czy nie, bo jeżeli skóra mocno pracuje, to jest o wiele większe prawdopodobieństwo, że no po prostu ta blizna Wam w tym miejscu się przez długi czas nie utrzyma. Jeżeli chcecie zrobić bliznę tylko i wyłącznie do zdjęcia, no to wtedy nie ma to aż takiego dużego znaczenia, no bo wiadomo, jeżeli robimy tylko zdjęcie, to mamy taką aplikację na twarzy przez krótki czas, także prawdopodobnie wtedy wszystko będzie w porządku. Kolejna rada, a propos właśnie aplikacji, to będą miejsca, w których nie powinno się nakładać tego produktu, czyli z mojej strony polecam Wam nie nakładać kolodionu na obszarze blisko oczu. To znaczy, jeżeli mówimy tutaj z góry, ja bym się zatrzymywała już na brwiach. Jeżeli chodzi z boku, no to wyobraźmy sobie, że mamy po prostu takie koło dookoła oczu.
gdzie nie wchodzimy. Dlatego, że skóra pod oczami, w ogóle dookoła oczu jest o wiele bardziej delikatna niż skóra na całej twarzy, czy gdziekolwiek na ciele. Jest skórą cieńszą, więc jest o wiele większe prawdopodobieństwo właśnie jakichś uczuleń, czy łzawienia, czy podrażnienia tej skóry. No a wiadomo, nie chcemy tego, więc jest mnóstwo innych obszarów, w których możemy sobie ten produkt na twarzy na przykład nałożyć. Kolejną wskazówką dla Was jest to, że tutaj mamy dołączony pędzelek. On przypomina taki pędzelek, jak wiecie, w lakierze do paznokci. E, oczywiście można sobie skorzystać z jakiegoś innego pędzelka, na przykład cieńszego, bo zależy Wam, żeby ta blizna była bardzo um, no, pieczołowicie wykonana e, i możecie to jak najbardziej zrobić, ale pamiętajcie o dwóch rzeczach. Albo to musi być pędzel, który już po użyciu kolodionu po prostu idzie do wyrzucenia, albo od razu po użyciu, zanim to zdąży na tym pędzlu zaschnąć, idziecie pędzel wymyć bardzo dokładnie, bo w innym wypadku po prostu tak jak zastyga to na Waszej twarzy, tak samo zaschnie to na włosiu i pędzel będzie nie do użytku. Także jeżeli macie jakieś drogie pędzle, nie wiem, albo bardzo dla Was ważne pędzle, to raczej bym ich do tego produktu nie używała, bo po prostu mogą się e, zniszczyć. Na koniec mam dla Was jeszcze jedną radę a propos ściągania kolodionu z twarzy. Jedną drogą jest po prostu odklejenie go z twarzy. To znaczy, jeżeli poruszacie mocniej twarzą, to w końcu w którymś momencie gdzieś ta blizna się odklei, no i można delikatnie pociągnąć i jakby złupać całą resztę. Obszar, w którym nałożyliście collodion, prawdopodobnie będzie jakoś tam lekko podrażniony, dlatego że z tym złupaniem zdejmiecie część martwego naskórka. Natomiast no, to nie jest najbardziej profesjonalny sposób i najlepszy sposób na usuwanie tego typu charakteryzacji z twarzy. Więc w zestawie z kolodionem warto zawsze sobie kupić coś takiego. Już Wam mówię, co to jest. Jest to zmywacz i rozcieńczalnik do klejów typu Spirit Gum. Konkretnie z Kryolanu to się nazywa Mastix Spirit Gum Remover and Thinner, więc ym, tak to się nazywa. Yy, ogólnie jest to przeznaczone do rozpuszczania klejów typu Spirit Gum, czyli w przypadku Kryolanu Mastix. Yy, a tutaj jak najbardziej dobrze działa. Używamy tego w taki sposób, że po prostu nalewamy sobie na wacik. Staramy się oczywiście nie dokładać tego do części twarzy, do których nie musimy. Natomiast w miejscu, gdzie ten collodion został zaaplikowany, to po prostu przyciskamy ten wacik i po chwili zaczynamy czuć, że jakby to spięcie wywołane tym produktem zaczyna um, odpuszczać, że jakby puszczają takie wiązania i sam ten produkt zaczyna się w wielu miejscach odklejać. To jeśli chodzi o takie mm, protipy, o jakieś takie informacje dotyczące użytkowania. A teraz y, przechodzimy sobie do aplikacji tego, co tutaj jest. Jak widzicie, ja sobie zrobiłam tutaj jakiś taki wzorek. On został wykonany po prostu zwykłą kredką do ust, ponieważ chcę Wam pokazać, jak to wygląda, kiedy nakładamy produkt już na jakąś bazę kolorystyczną. No ale zrobię też gdzieś obok jakąś taką małą bliznę, żebyście widzieli, jak to wygląda na czystej twarzy, bo właśnie tutaj na całym tym obszarze ja nie mam zupełnie nic. Nie mam kremu, nie mam podkładu, korektora, żadnych takich rzeczy. Poza oczywiście właśnie tym tutaj um, wzorem um, zrobionym kredką do ust. Aplikacja jest y, bardzo, bardzo prosta. Biorę sobie ten pędzelek, który jest oryginalnie w opakowaniu i po prostu maluję nim po tym um, kolorowym śladzie. I tę czynność będę musiała powtórzyć wielokrotnie. Oho, już czuję ten zapach, który jest naprawdę intensywny. Trzeba się do niego przyzwyczaić na początku. I słuchajcie, żeby mm, w ogóle ta blizna zaistniała, to powiedzmy po trzech warstwach ją zaczyna być widać, ale jakaś taka konkretniejsza to się robi w tym przedziale pięć do dziesięciu nałożeń. I teraz słuchajcie, produkt sobie po prostu zastyga. Nie wiem, czy widzicie, on jest po aplikacji taki trochę błyszczący i ja już czuję spięcie na twarzy. To znaczy czuję, że ten produkt zastyga i że skóra zaczyna być ściągana po prostu do siebie. No i tak naprawdę już sami regulujecie, w jakich odstępach czasowych nakładacie kolejne warstwy, bo jak macie poczucie, że, że to już jest w miarę suche, no to spokojnie można jechać z warstwą numer dwa, trzy i kolejnymi. Moi drodzy, tak to się mniej więcej prezentuje po nałożeniu już kilku warstw. E, mianowicie w tym tutaj trójkąciku mam jakieś dwanaście warstw. E, tutaj od nosa przechodząc przez całą resztę jest to między osiem a dziesięć warstw. Zależy w którym miejscu, ponieważ ja chciałam, żeby ta główna linia była bardziej zapadnięta, a te, żeby były zapadnięte troszkę mniej. No i tak jak powiedziałam, możecie sobie tutaj stopniować dramatyzm tej blizny, w zależności od tego, ile warstw sobie nałożycie. Pamiętajcie jednak o, o takiej ważnej rzeczy, że um, ponieważ ten produkt zastyga na um, naprawdę coś stałego i takiego twardego, nieplastycznego, to im więcej warstw nałożycie, tym jest po pierwsze większe prawdopodobieństwo, że Wam się to będzie jakoś odklejać, bo to jest mniej plastyczne, a po drugie będziecie czuć większy dyskomfort, no bo jednak umówmy się, to jest um, No już produkt do charakteryzacji, czujecie go na twarzy, czujecie, że ta twarz jest spięta w miejscach, w których to zostało nałożone, także trzeba to brać pod uwagę, no i najlepiej sobie zrobić wcześniej próbę. Ok, co my możemy teraz z tym zrobić? Możemy to zostawić tak jak jest, natomiast radziłabym przynajmniej to przypudrować, bo nie wiem, czy to widzicie, ale to się wszystko dość mocno błyszczy. I teraz warto sobie wziąć puder i przynajmniej to takie główne, duże błyszczenie lakierowate, że tak powiem, <laughs> lakierowe, przypudrować. Natomiast możemy zrobić coś jeszcze i ja tak właśnie teraz zrobię, że wezmę sobie podkład i trochę sobie tę bliznę i ten kolor zakryję. Nie wiem, czy widzicie, ja sobie dodałam też tutaj jeszcze jedną bliznę bez niczego pod spodem, taką przezroczystą. I ona będzie tylko zapadnięta, nie będzie miała żadnego tutaj koloru. No ale dobrze. Nakładam sobie podkład. Robię to też dość ostrożnie, żeby sobie nigdzie tej konstrukcji mojej tutaj nie naruszyć. To, co jest super, słuchajcie, w efekcie, który daje collodion, to to, że jeżeli ktoś koło mnie stanie, to realnie z boku widzi, że moja twarz jest zapadnięta w tych miejscach. I to wygląda naprawdę, mm, mm, no daje po prostu fajny efekt. Także mm, zachęcam, jeśli ktoś się kiedyś zastanawiał, to jest to całkiem niezły pomysł, żeby od takich prostych rzeczy sobie zacząć charakteryzację. Oczywiście taka blizna byłaby to blizna stosunkowo jeszcze świeża, no bo blizny z czasem wytracają ten swój kolor i stają się takie białe, czasami nawet jaśniejsze od naszego naturalnego tonu skóry. Czasami nie robią się wklęsłe, tylko wręcz przeciwnie, robią się tam bliznowce takie wypukłe. No ale to wszystko, tak jak mówię, zależy od efektu, jaki chcecie uzyskać i, i tutaj warto się wspomagać jakimiś referencyjnymi zdjęciami. Moim zdaniem wygląda to o wiele, wiele lepiej w momencie, kiedy mamy ym, tutaj nałożony podkład. Ja sobie teraz pudruję to wszystko, y, tylko pudruję sobie tak ym, nie do końca po tej bliźnie, y, ponieważ nie chcę, żeby ona była też zbyt matowa, a podkład mi już ją trochę zmatowił. Więc, mm, że tak powiem, resztkami na pędzlu sobie przypudrowuję bliznę, natomiast pudruję sobie mm, resztę twarzy. I teraz to już zależy od Was, co chcecie z tym zrobić dalej, bo możemy sobie wziąć pędzelek i jakieś takie kolory podobne do tych, y, które już mamy bliznowych, czyli jakieś takie różo-fiolety zgaszone.
I możemy sobie tutaj niektóre miejsca próbować y, jeszcze podkreślić, pogłębić. Na pewno bliznę, która jest przezroczysta, mogę sobie mm, podkreślić. Natomiast moim zdaniem zdecydowanie lepiej wychodzi y, ta blizna z pomadką pod spodem. Znaczy pomadką, przepraszam, z kredką pod spodem. Ważne jest tylko, żeby za dużo tej kredki nie nakładać, żeby nam się tam nie zrobiła jakaś taka tłusta warstwa pod, pod, pod tym kolodionem. Ale em, zwyczajnie moim zdaniem fajnie to wygląda. No chyba że chcemy mieć tylko taką szramę zapadniętą w skórze bez żadnego koloru, no to wtedy jedziemy bezpośrednio już na, em, na skórę z, z produktem. Tak, tu możecie zauważyć, że mam trochę takiego placka, bo sobie dość szeroko ten collodion nałożyłam. E, tu wyszło mi to troszkę bardziej zgrabnie. E, no i wygląda to fajnie, bo dość realistycznie, jeśli popracujemy jeszcze nad kształtem i nad tym wszystkim, to naprawdę może nam wyjść fajna, konkretna, konkretna blizna. Słuchajcie, ja sobie w międzyczasie zdjęłam tę bliznę tutaj z nosa, bo no, nie podobało mi się, jak ona wyszła, więc chciałam Wam tylko pokazać, że można to zrobić i bezpośrednio na skórę i właśnie na, na przykład na kredkę. Oczywiście możecie sobie wybrać kolor tutaj pod spód, jaki Wam będzie odpowiadał. Może to być bardziej właśnie taka brudna malina, może to być już jakiś brąz i tak dalej. To zależy wszystko od tego, jaki efekt chcecie tutaj uzyskać. Słuchajcie, ja zbliżyłam Was tutaj do siebie tak mocno, żeby pokazać Wam jeszcze, jak taką bliznę można usunąć. Biorę sobie zwykły wacik kosmetyczny i biorę sobie właśnie ten Mastix Remover i nakładam go po prostu na wacik. I to, co będę teraz robić, to po prostu sobie ten wacik w miejscu, gdzie on jest zwilżony, przykładać do tej, do tej rany. I teraz ja sobie po prostu trzymam ten remover i już na przykład czuję, że yy, nie czuję tego takiego ogromnego spięcia. O, a powoli zaczynam czuć, że to mi wszystko odpuszcza. Ok, po chwili trzymania, nie wiem, czy to widzicie, ale tutaj mam już taką odstającą część, której nie zerwałam, tylko po prostu od trzymania ona mi się zaczęła jakby podwijać sama, pękło to w tym miejscu i zaczęło mi się samo y, po podwijać. Y, tutaj się nie stresujcie tym, że to jest takie różowe, ta skóra, to nie jest podrażnienie, tylko pamiętajcie, że ja tu pod spodem miałam różową kredkę, także po prostu jakby ona jest tutaj trochę rozmazana. No ale tak jak widzicie, tak, tak się zachowuje ten collodion po, mm, no, po kontakcie z tym removerem, to znaczy zaczyna się po prostu y, marszczyć i tak powoli odklejać od skóry. Ja sobie już resztę skończę poza kadrem. Chciałam, żebyście o, zobaczyli, jak to po prostu tu wygląda. Yy, wrócę do Was już zdjętym, a tak jak mówię, tym się nie przejmujemy, bo to jest kredka, która była pod spodem i to jest stąd biorący się kolor. Moi drodzy, tak prezentuje się twarz już po zdjęciu e, blizny. E, także tak jak widzicie, prawidłowo zaaplikowany i zdjęty produkt nie powinien nikomu wyrządzić e, żadnej krzywdy. Dlatego właśnie do tego Was zachęcam, żeby prawidłowo aplikować i zdejmować tego typu produkty. Słuchajcie, to już wszystko na dziś. Jeśli film Wam się podobał, to proszę zostawcie kciuki w górę. Pamiętajcie też o możliwości subskrybowania kanału, do czego Was serdecznie zapraszam i zachęcam. No i mam prośbę, jeśli są jakieś produkty do charakteryzacji, o których na przykład słyszeliście, a nie wiecie, jak one działają, jak, jakie jest ich zastosowanie, a chcielibyście się dowiedzieć, to zostawcie taką informację w komentarzu. Ja mm, mam nadzieję, że sprostam Waszym oczekiwaniom i um, coś takiego dla Was przygotuję. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia. Hej!